Witajcie, ja jestem Kamko, jest to kolejny odcinek z serii Pokemon Violet. W poprzednim odcinku spektakularnie zdobyliśmy odznakę lodową. Bez strat, muszę przyznać, jestem pod wrażeniem potęgi Orphmorpha, e, Orthworma. Jednak e, dzisiaj musimy trochę... Co tu aż tyle Pokemonów jest podejrzane. E, no musimy trochę w szeregach sobie zamieszać, jako że będziemy teraz się przygotowywać do dwóch ostatnich odznak. W ogóle ubrałem e, inny mundurek, dokładnie mówiąc to zimowy, bo jesteśmy w górach zimowych, więc pomyślałem sobie, że naszej postaci pewnie jest zimno, <laughs> więc ją przebrałem. Dzisiaj się przygotujemy do walki w dwóch ostatnich salach, które mają w sumie wspólne słabości, więc tak naprawdę użyjemy jeszcze tych samych Pokemonów w obu salach. Nie chciałem expić, raczej zacząć expić przed zaczęciem odcinka, więc chcę, żeby było wszystko na świeżo. Taros Z i Greavard go bym użył na psychicznego, więc teraz sobie na duchowego go odpuszczę, bo nie chcę go stracić przez przypadek. A wróg, czyli ciebie od razu włożę do zespołu. O, Umbreon na pewno. Będziemy musieli sobie go ewoluować. Zamiast ciebie Lokix. Lokixa bym chciał. Lokixa zamiast Dunsparce'a. I Tapusz kropka P L. Ty jesteś mroczny w sumie. Raz sobie tymczasowo też wyjął ze zespołu. Będę mieć wszystko mroczne, co też nie, nas nie urządza. Może by tutaj włożyć Farigirafa? Więc tak będzie wyglądać nasz zespół. Pewnie nie jest zbalansowany kompletnie, bo będą aż trzy mroczne Pokemony, ale... <laughs> I zanim w ogóle wyjdziemy z tego terenu, jest tutaj jeszcze Pokemon, którego bym chciał bardzo złapać. I jest to właśnie tamten smoczy lodowy Pokemon. A tymczasem sobie trochę pojeżdżę z moim Eevee, aby pobijał szczęście i nam ewoluował. Podszedłem za blisko bazy Team Star niestety. Dobra, zacznijmy sobie może już tą bazę Team Star. Kamko. Operacja Starfall idzie całkiem dobrze, nie uważasz? Zostali tylko dwaj bossowie. Całe to doświadczenie otworzyło mi oczy. Jestem szczęśliwy, że mogłem wziąć w nim udział. Ale jestem ciekawy, Kamko. Co myślisz o Cassiopeii? Hmm, ciężko powiedzieć. A, ale tak myślisz. Osobiście myślę, że Cassiopeia wcale nie czuje żadnej nienawiści albo żalu względem Team Star. Tutaj musi być zupełnie inny powód e, kryjący się za operacją Starfall. Ale co to może być? No cóż, generalnie poszedłem sobie w te okolice tylko i wyłącznie dlatego, bo chciałem expić Pokemony, a to są wyższe poziomy. O, Lurantis! No i tak wyszło. Choć osobiście sam nie wiem, czy chcę na pewno walczyć z tą bazą Team Star.
No, nie chciałem podchodzić, chciałem wejść do Florentisa. Wrócę później, gdy będzie czas na lekcję pianina młodego mistrza. Ale do tego czasu możesz go ode mnie pozdrowić. Tak, panie Harrington. Kim ty możesz być? Przyjacielem młodego mistrza? E, młodego mistrza? A więc w takim razie jesteś przeciwnikiem młodego mistrza. Morgrem. A nie, na Hobono zaraz pierwszy, nieważne. A no tak, bo chciałem walczyć z, z innym Pokemonem. Dobra, użyję Sunny Day. Mam nadzieję, że ten Pokemon niczego śmiesznego nie wymyśli. Darkus, który był całkiem potężny. Torment. Szkoda, ale nie jest to aż takie problematyczne. Harrington pokonany. Dobra, to wyszło tak bardzo losowo. Ja nawet się nie zbliżyłem do bazy, chciałem tylko pójść po tamten rajd. O! Eevee ewoluuje. Dobra, warto było tutaj podejść. Nieważne. Jest, dziękuję. W końcu to zajęło za dużo czasu. Naprawdę za dużo czasu. Wy tego nie widzicie, ale minęło ponad pół godziny. Wybitny pokaz. Ten gentleman był kiedyś dyrektorem akademii. Tak mi się wydaje. A przynajmniej tak słyszałam. Czasem się tutaj pojawia, aby dawać e, bossowi jego lekcje. Okej, teraz pewnie telefon Casopei. To, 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 wiedziałem. E, widzę, że zdjąłeś ochroniarza, dobrze. Ta baza należy do zespołu Ferry. Ich boss Ortega jest mechanikiem zespołu. Jest może najmłodszym z bossów, ale jego umiejętności bitewne to nie jest żart. Okej, dobra. Myślę, że to wystarczy. Mam nadzieję przynajmniej, a jak nie, to będzie mi smutno. Bo mam już dosyć, naprawdę mam już dosyć. Tego ekspienia po prostu jest za dużo. Teoretycznie bym w ogóle nie musiał ekspić, gdybym tak, tak drużyny nie zmieniał i nie rotował. Ale obiecałem sobie, że chcę użyć jak największej ilości Pokemonów i słowa dotrzymuję. Mam nadzieję, że to wystarczy, aby Nemona nas nie pobiła za mocno. Agias, ogarnij się. Lecimy. Dobra, nasza siódma odznaka. I od razu, le od razu lecimy na ósmą, dlatego, bo mamy odblokowane miasto, więc żadna podróż nas nie czeka. No i wiedziałem, że to będzie Nemona. Hej, słyszałem dobre wieści. Gra gratulacje, że zdobyłeś odznakę numer sześć. Nawet nie jedna dziesiąta trenerów dotarła tak daleko, e, którzy zbierają odznaki. Gratulacje. Ale nie jestem zaskoczona, że, że tobie się udało. Po prostu wiedziałam. Dziękuję. O, nie ma za co. Tak czy inaczej, czy chciałbyś walkę rozgrzewkową przed podbiciem gyma? Nie mieliśmy nawet prawa odmowy. Wiedziałem, że tutaj będzie Nemona, pewnie w ostatnim gymie też będzie. Chociaż w sumie nie, w ostatnim gymie może jej nie być. To to Chon. To jest nasze dzisiejsze pole bitwy. Nemona, boję się.
Lycanroc. Zapomniałem, że zaczyna Lycanrockiem. Jaki masz poziom? Okej. To było easy. Użyłbym Sunny Day'a i się wzmacniał, ale on był na nas super efektywny. Niestety, bo kamień jest super efektywny. Pawmo też bym zdjął, bo nas może sparaliżować. O, Sligo. Sligo może być. Pytanie, czy ja mogę na- nadpisać efekt pogody? Nie wiem. Czy chcę ryzykować? W sumie chcę. Okej, mogę. To użyję tego. Dragon Pulse. To będzie słabe, co nie? Czy silne? Okej, nie aż tak mocne. Chodziło mi... Sunny Day nie zadziałał? Czy zadziałał? Pada śnieg i... Nie wiem. Nie, nie wiem, co się dzieje. Okej, a więc... E, słońce działa, ale przy okazji pada śnieg, więc nie wiem, czy są aktualnie dwa efekty, efekty pogodowe naraz. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, nie chcę ryzykować bardziej. Pawmot. Skeledirge. Pytanie, czy Skeledirge przeżyje. Nemona pokonana wszystkim na hita, super. Fajna rozgrzewka. Witaj w Montenevera, zarejestrujemy ciebie jako Gym Challengera. Nie czuję, że rymuję. A, tak w ogóle to on się nazywa też Rym, <laughs> ale śmieszne. Ale tematycznie weszło, okej. Musimy rozgrzeć publiczność przed głównym wydarzeniem. Poziomy ma mamy całkiem spoko, więc powinniśmy sobie poradzić. Okej, jestem Max, Le Max Ledge. I zajmuję się tutaj sceną. A tutaj będą podwójne walki. Okej. Okej, no to chwila. No to nie chcę na teraz, chwila. Daj mi... Aha, muszę wygrać trzy razy z rzędu. Super. Jeśli to są podwójne walki, to się zastanówmy. Kurczę, nie wiedziałem, że, że tutaj są podwójne walki. Jestem gotowy. Zobaczymy. Takie tego się nie spodziewałem w sumie. To będzie moim pierwszym przeciwnikiem. Teoretycznie Delfinek zrobi wszystko. Yy... A, walczymy po prostu... A, już myślałem, że z nim będziemy walczyć. Naszym przeciwnikiem pierwszym jest jakiś dzieciak. No dobra, witaj dzieciaku. Szapet i Greavard. Tylko Szapet? Dobra, kto byłby większym zagrożeniem? Chyba Greavard, nie wiem. I użyję nim Snarla. Okej. Aha! To wystarczyło, żeby pokonać obu. No dobra, no to super. Pierwsza walka była łatwa. Niepotrzebnie się stresowałem, chociaż jeszcze ma mamy dwie walki do pokonania, więc no zobaczymy. Kolejnym jest jakiś inny dzieciak, tak? Ale ruch kamery, ale muzyka w ogóle wystrzałowa. Publiczność trochę się podekscytowała. Coraz głośniej krzyczą. Im bardziej e, widownia jest podekscytowana, tym bardziej scena się naświetli. Następnym przeciwnikiem będzie Lani. Haunter i Misdreavus, no dobra. E, użyję Flipturna, Hauntera i Snarla.
Okej. I wystawimy... Chociaż mogę w sumie atakować Misdreavus. Dobra, wystawimy naszego Farigirafa, bo jest niewrażliwy na typy duchowe. Dlatego właśnie go wziąłem. Naprawdę użył Curse. Na Jarka Samuraja. No dobra. To, to nie problem. Śmieszne. Pain Split na pełnym H P. No trochę to nam H P zada. Da, bardzo dawno w ogóle tego ruchu nie widziałem swoją drogą. Ten trener może być naprawdę dobry. O, a więc dostaliśmy wzmocnienie za, za to, że, że publiczność nas lubi. No super. Jestem ciekaw, czy gdybyśmy przegrywali, to, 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 to czy przeciwnik by dostał wzmocnienie. To byłoby zabawne w sumie. Beam. Okej, to dokończy. Super. O! Teraz się e, podłoże, że, że tak powiem, zaświeciło. Publiczność jest na, naprawdę podekscytowana. Kto by się spodziewał, że będziesz taki mocny. Następnym i ostatnim przeciwnikiem będzie nikt inny jak ja, Max Sledge. O! A więc jednak walczymy z nim. Ciekaw jestem, czy ma dwa Pokemony, czy cztery. A to fajnie, że, że walczymy z nim. Max Sledge. Chociaż nie podoba mi się, że nie ma tak, wiecie, przejścia w muzyce. No dobra, Dribbling trochę niefajnie. Okej. Teoretycznie Sable może uży użyć czegoś magicznego, więc nie wiem, czy chcę zamieniać na Farigirafa. Dobra, zamieńmy na Untitled Play. Naprawdę Self-Destruct? Okej, tego to się nie spodziewałem. Okej, Minlock na Umbreona, spoko. Nawet nie chciałem Umbreona wymieniać, więc... No. O, ten ruch był naprawdę super. Uważam mnie za twojego nowego fana. Spoko, ale nic specjalnego nie zrobiłem. Sableye pokonany. To byłeś ty, który mnie zesledżowałeś. Że mu w ogóle nie jest zimno w taką pogodę. O, i podświetliła się... Podświetlił się Pokeball na środku. Publiczność się widzę cieszy, nawet Snom jest! O! Snorunt, który się trzęsie z zimna oraz Bergmite'y. O, niesamowite, to była świetna walka. Okej, to był ciekawy gym test. Niby taki klasyczny, bo tutaj tylko walki, ale prowadzone w na, naprawdę fajny sposób. Bijemy się momentalnie? W sumie nie mam z tym żadnego problemu. Roim, Roim, Roim. Ten tłum jest za głośny, mógłby nawet obudzić zmarłego. Czy on jest nudziarzem? Pozwólcie mi powiedzieć, co chcę słyszeć. Czy dobrze... Czy wszystko u was... Do... Czy u was wszystko dobrze? Tak, czujemy się dobrze. Roim, Roim, Roim. Okej, gratulacje, że zdałeś gym test. To było naprawdę świetne, stary. Cóż, ja myślę, że możemy Pójść takim samym po, e, startem, jak szliśmy teraz. Wspaniała robota, Kamko. Byłeś niesamowity. E, Gym test zdany, czy zatem możesz walczyć z Rhyme Mako Rip. Yo, yo! To brzmiało, jakby się zaczęła jakaś rapowa walka na scenie. Czy oni będą rapować? To jest mój czas, mój dzień. Nie staniesz mi na drodze. Posłuchaj, Rhyme. Twoje rządy kończą się dzisiaj. Boom, boom, coś tam. Coś, mimo wszystko zabawna persona. O nie, Mimikyu i Banette. Hmm. Tutaj się nie cackamy, używamy podwójnych walk. No ja zdołałem się o tym przekonać już wcześniej. Użyję Flipturna na Mimikyu i Reflekta. Pokaż nam wspaniałą walkę, Rhyme. I ty, dzieciaku, również. No dobra. Okej, Sucker Punch. Całe szczęście nie zadał dużo. Okej, ten Mimikyu był zlagowany. Okej, Snorlax wrócił do mnie, wiadomo. No dobra, wystawię Untitled Play. Wystawiłbym e, Pawniarda, ale trochę się boję. Okej, Reflect, dobrze. Teraz tak. Zająłbym się Mimikyu. No i użył jeszcze Light Screena dla pewności. I... O, no tak. Zresztą nie... Aragonix. Okay, dobrze, że użyłem Light Screena. Mimo wszystko. Dobra, Lokix jest trochę powolny. Teraz jest jeszcze wolniejszy. Ale to nie problem. No nie, zagrzewają ją naprawdę. Ale chamstwo. Dobra. Sucker Punch na Mimikyu. I Snarl na Baneta. Okej, Mimikyu pokonany. Dobrze jest mieć tego Umbreona jako wsparcie. To wyszło tak naprawdę bardzo losowo, bo planowałem po prostu nim zacząć walkę, a okazało się, że jest no walka podwójna, więc w sumie teoretycznie wyszło nawet lepiej. To on totalnie ogarnia przewagi typów. Wow, dostałem wzmocnienie do ofensyw. To ciekawe. Dobra, użyłbym Sucker Puncha w takim <laughs> razie na Greavarda, a nim bym dalej użył Snarla. Okej, to było słabe. Okej, to go wzięło na hita, idealnie. Paulson pokonany. O, U czterdzieści pięć, Screech. Nie no, Screecha nie będę tobie dawał.
Gdybyśmy cały czas walczyli podwójne walki, to wtedy Screech bym mu dał, ale... Ale tak to nie ma sensu. No bo Screech zmniejsza defensywy u przeciwnika. Ale, o, ale Umbreon nie jest ofensywnym Pokemonem, więc no. Duchowy Toxtricity, który pewnie użyje... A jeśli jest duchowy, on pewnie użyje Bomb Bursta albo coś w tym stylu. Pytanie, jaką mamy terę? Czy to jest tera robacza? Kurde, niestety. Dobra, użyjmy Sucker Puncha, a nie użyjmy Snarla mimo wszystko. Dalej Reflect oraz Light Screen działają, więc idealnie. O, pojawiły się Houndstone'y. Czy one były poukrywane w publiczności? Zabawne. Snom! Snom też jest. O! O, tutaj nawet Grimmar tańczy, ale uroczo, ale zarobiście. Ej, to jest, to jest... Czemu go wcześniej nie, nie zauważyłem? To jest super. Okej, ona teraz stalizuje. Oczywiście w duchowego, Quaxtricity. Też wydaje mi się, że padnie na hita od Sucker Puncha, o ile użył oczywiście ataku, który zadaje obrażenia, bo Sucker Punch działa tylko w takim wypadku. Okej, tak. Super. Było łatwe. Radziliśmy sobie nawet bez Nabuchodonozora w drużynie, co było dla mnie przerażającą wizją w ogóle, żeby tak zrobić. Jej, pokonana. Nasza siódma odznaka. Ta walka była super. Zasłużyłeś sobie na moją odznakę. <laughs> Ej, zarąbiste zdjęcie. Ej, to mi się podoba. Jeszcze to, to jest jakby serduszko. Ej, to było super. Akurat jedno z lepszych zdjęć od gym liderów, które w ogóle mieliśmy. Udało się. O, to, to ten gość z elitarnej czwórki. A, znaczy ona, przepraszam, Rika. Hej, hej, tutaj Rika, do twoich usług. Te gymy nie sprawiają ci większych problemów, co? Rika, Rika! Wy się jeszcze nie znacie, prawda? Ten, mo ten młody pan to Kamko. Tak sobie dobrze radzi z Pokemonami, że nawet La Primera się nim zainteresowała. O wow, wow. Ale, ale, myślę, że Pokemony w zespole Poppy również są bardzo silne. Bardzo silne. Który z was jest silniejszy, co myślisz? Hmm. Jestem w elitarnej czwórce, więc... Jestem bardziej wspaniała. Czy ta dziewczynka jest w elitarnej czwórce, naprawdę? Haha, jesteś naprawdę urocza. Wiem, że ciężko tu uwierzyć, ale ta, ta malutka dziewczynka jest rzeczywiście członkiem elitarnej czwórki. Tak, dokładnie jestem. I mam nadzieję, że niedługo ci zaprezentuję moje Pokemony, proszę pana. A więc pospiesz się i zapraszam do Ligi Pokemon. To byłoby na tyle z jednej odznaki, ale jeszcze szybko chcemy zdobyć drugą. Jednak w międzyczasie chciałbym bardzo zmienić jednego Pokemona w zespole. To jest tak zabawne, że w końcu wrócimy do tamtego miejsca, z którego uciekaliśmy, można powiedzieć, ostatnim razem. Ale okej, wracamy. Alfornada. Primeape ma bardzo fajną ewolucję, jednak trzeba użyć jednego ruchu dwadzieścia razy aż, więc będziemy czekać teraz trochę walk.
Uwaga. Pokemon nam ewoluuje. W końcu. Emilianos ewoluuje. Anihilape'a. Ale ten Pokemon wygląda przepięknie. Użyjmy wszystkich Exp Candy, które posiadam. Przy okazji zrobienia rajdów na Bisharpa. Może uda się nawet ewoluować w jego maksymalną formę, zanim pójdziemy na, na tego lidera sali. Okej, mamy Bisharpa, super. Dobra, może ewoluujemy Bisharpa następnym razem, bo nie chce mi się teraz w ogóle szukać go w pierwszej kolejności, bo nie mam pojęcia, gdzie go można znaleźć, ale dowiem się następnym razem. Eee, to teraz tak, zaczynamy Annihilape'em, wiadomo. Dobra, zapisałem grę, bo nie chcę stracić progresu, bo dawno gry nie zapisywałem. O, jest Nemona, nawet czekała za nami. Kamko! W końcu nadszedł czas na twoją ostatnią odznakę, prawda? Słyszałam od Ricky. W ogóle e, się o ciebie nie martwię, wiem, że sobie poradzisz. Witaj w Alfornada Gym. Zarejestrujemy ciebie, jesteś Kamko. Super, będziesz walczył z e, gym liderką Tulip. Ale najpierw musisz zdać gym test. Polega na tym, abyśmy wykonali jakiś specjalny, specjalny rodzaj ćwiczenia. A dokładniej muszę wykonać praktykę emocjonalnego spektrum. Eee, cokolwiek to oznacza. Okej. A więc Dendra. Os! Witaj, nowy dzieciaku. Ona jest naszym nauczycielem od walk, a ja w sumie nawet tego nie wiem, bo wyszedłem z akademii i, i tam nigdy nie wróciłem. Czy będziemy tańczyć albo coś w tym stylu? Okej. A więc wykonajmy ćwiczenie. Pokażę ci erupcję emocji. Hmm, bo boję się. Boję się cringe'u. Okej. Będziemy razem tańczyć, Annihilape. Okej, po prostu klikamy ikonki. Super. Ale fajna muzyka. A, to w sumie taki quick time event, ale to jest proste. Przynajmniej na, na razie. Super. Hejo. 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 O, hejo. To tyle? O. A wczułem się. To było mega proste. Okej, super. A, to była rozgrzewka. A i teraz będziemy walczyć. A, będziemy walczyć z tą dziewczynką?
Podoba mi się ten ruch. Ogólnie Rage Fist działa w taki sposób, nie wiem czy tłumaczyłem. Bazowo ma, ma siłę pięćdziesiąt, ale jeśli ten Pokemon, czyli Annihilape, otrzyma jakiekolwiek obrażenia od przeciwnika, to wzmacnia siłę tego ruchu o pięćdziesiąt. Czyli za każde uderzenie wzmacnia o pięćdziesiąt i to chyba ma limit trzysta siły, więc to jest mega mocne. Po prostu im więcej otrzymuje obrażeń ten Pokemon, tym staje się silniejszy. To jest naprawdę fajne. Grumpig. Annihilape jest chyba jednym z fajniejszych Pokemonów, jeśli chodzi o design. Z dziewiątej generacji, naprawdę, wygląda przepięknie. Avruk! Ale model Bisharpa wygląda przepięknie w tej grze. Szkoda, że nie mogę obracać kamery, bo chciałem zobaczyć front Bisharpa. O, dziękuję. Night Slash. O nie, on jest walczący, to niedobrze. O nie, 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 nie. Nie! Przeklikałem za szybko, nie chciałem zaatakować. Ah, tak to jest, jak się zagadam, zamyślę. Jest mi naprawdę przykro. Potrzebowałem Bisharpa. Przepraszam. Chciałem mieć e, Kinga Bita i nie będę go mieć. O, to naprawdę jest mocny Pokemon, więc bardzo wzmocniłby też nasz, nasz zespół przy okazji. Fajnie, że zdałem test, ale straciłem Pokemona przez tego walonego Medichama. Nienawidzę cię. Okej. Witaj. Jestem Tulip, jestem tutaj gym liderką. Muszę ci powiedzieć, że, że bycie artystką od make-upu jest moją główną pracą. Dendra nie miała nic do powiedzenia poza tym, żeby cię pochwalić. Powiedziała, że poradziłeś sobie bez problemu. Tulip, tam są dwa Medichamy za nią, nie podoba mi się to. Dlaczego? Zaczyna Farigirafem. czterdziesty czwarty. Dobra, zmieńmy sobie na Dragonix. Przydałby się Bisharp. Okej, użyję Light Screena mimo wszystko. Możemy mieć Disarming Voice albo coś w tym stylu. O, ma Crunch. Serio Crunch? Nie masz nic innego na mroczne Pokemony? Naprawdę? Nie chce mi się wierzyć. Teraz bym normalnie Pokemona wymienił, ale... Ale czuję, że nie ma powodu. Okej, zanim pokonam Farigirafa, jeszcze bym tylko użył Reflekta. O nie, ona użyła Reflekta, to też źle. Ale dobra, no patrz, ja, ja też ten ruch mam. Haha. Zabawny. Mamy chyba jeszcze turę albo dwie light screena.
Hmm. Użyję czegoś Ferry, to jest nam nie na rękę, dlatego użyję, dlatego zamienimy na, na naszego Tinkatona. Tinkaton się rozprawi z Gardevoirem na hita dosłownie. Dazzling Gleam, to takie mega słabe. Okej, dobrze. Teraz nam się kończy light screen chyba. Mogę sprawdzić? Już się skończył. Nawet nie było komunikatu? A to ciekawe. Albo, albo go przekliknąłem. Gigaton Hammer! <laughs> Wiedziałem. Gardevoir nie miał nic do gadania. Espatra. Masz Espatrę. Ja w sumie mam niby Knockofa, w sumie użyję Knockofa. O, to zadało pół H P. Tak naprawdę nie mam żadnego powodu, żeby wymienić Pokemona, ale i tak to zrobię. Dlatego, no bo czuję, że nasz Lokix może być lepszym wyborem potem, żeby go zdynamaxować. Czy <laughs> nie zdynamaxować, tylko sterastalować. Tylko nie zmniejsz nam defensywy, proszę. Nie zmie-, nie zmniejszaj. Dlaczego? To ma, to nie ma stu procent szansy, no. Sterastaluję, użyję Lunge'a. W sumie tyle. Myślę, że to nie będzie takie złe. Nie wiem, czy weźmie na hita, czy nie, ale zobaczymy. Na pewno chociaż tro-, trochę H P zada. Ewentualnie dobijemy Sucker Punchem. Psychiczny Florges. W sumie wygląda naprawdę pięknie, muszę przyznać, ten Pokemon. Byliśmy szybsi, to dobrze. Pewnie na hita nie padnie, bo Florges jest wytrzymały. <laughs> O, nieważne. Co jest zabawne, to nawet nie mieliśmy wyższego poziomu od Florgesa, mieliśmy taki sam. Więc to nie jest dlatego, że byliśmy przele-, przelewelowani i sobie poradziliśmy lepiej. To była nasza ósma odznaka. Mamy osiem odznak. Przegrałam walkę i twoje piękno rywalizuje z moim. Nie wierzę w to. <laughs> A to ciekawe. <laughs> To też jest w sumie fajne zdjęcie. Kamko, Annihilape! Wow, byliście wspaniali. Tylko że Annihilape to sobie nic nie zrobił, tylko go wymieniłem <laughs> na początku walki, bo był Farigiraf, niestety. Wiem, że powiedziałam, że się nie martwiłam, ale moje serce waliło jak oszalałe przez cały ten czas. Wspaniale, Kamko. Niesamowity pokaz talentu, muszę przyznać. Pokonałeś każdego gyma. To oznacza... Dokładnie. Skoro zdobyłeś osiem odznak, jedyne co ci pozostało to Liga Pokemon. Jeśli chcesz stanąć obok Nemony jako nowy czempion, kieruj się do Ligi Pokemon. Tym oto sposobem zdobyliśmy ósmą odznakę. Jestem z tego powodu mega szczęśliwy. Trochę nam to zajęło, ale w końcu powoli docieramy do linii mety tak naprawdę, jeśli chodzi o Pokemon Violet. Jak e, możecie zobaczyć, jak tutaj mogę zobaczyć oznaki? X? Nie. Mamy czternaście oznak, to by się zgadzało, no bo osiem od trenerów i, i po trzy od Tytanów i, i Team Star, ale tak czy inaczej mamy osiem odznak, jestem z tego powodu mega szczęśliwy. W następnym odcinku zamierzam przystąpić w sumie Chociaż jestem ciekaw, czy, czy by podzielić to pół na pół, że oznaka Team Star i oznaka Tytana, czy dwie oznaki Tytana, a potem dwie oznaki Team Star. Tutaj będziemy mieć ponowne spotkanie z naszym Donphanem, Iron Treads. Nie mogę się doczekać, aby mu skopać tyłek. No i tutaj mamy kolejnego Tytana, tym razem Smoczego. I w sumie chyba bym sobie może zaczął od Tytanów. Tak chyba będzie szybciej. Także zaczniemy od tego Tytana, a potem dokończymy go Tytanem Smoczym. I to będzie następny odcinek, a jeszcze następny to po prostu dokończymy sprawunki z Team Star, czyli powalczymy sobie wpierw sfery, czyli tutaj, a potem pójdziemy sobie tutaj. I w jeszcze następnym odcinku, czyli w, <laughs> w trzecim od teraz, wyruszymy na Ligę Pokemon. Taki jest plan. A tak czy inaczej, jeszcze raz dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji i napisać jakiś fajny komentarz. Mam nadzieję, że widzimy się jutro, a wam życzę miłego dnia i pa pa!